Here we go again on a roll till we stop, and then we'll shop. So 1, 2, 3 now, baby. Here we go. Here we go. Here we go. On a mission undercover and we're in control. Here we go. Here we go. We're totally spies, so get on with the show. Here we go. Here we go. Here we go.
Park Narodowy Saskatchewan, godzina 15:48.
Czy ktoś mnie słyszy? Mówi Wade Ridgely, jestem reporterem. Moja ekipa została zaatakowana. O nie! O, potrzebujemy pomocy! Coś jest w lesie! Wszędzie!
Leśny koszmar. Pasaż handlowy, godzina 10:49.
Ładne lądowanie.
Wiesz, David, trzeba być bardzo odważnym, aby ryzykować życiem na takiej niemal prawdziwej skale.
Zobaczymy, jak podczas weekendu poradzę sobie w prawdziwych górach. To będzie przeżycie.
Halo, zatkało cię?
Będziesz się wspinał w czasie weekendu? Mogę jechać z tobą?
Raczej nie, będzie dość ciężko.
Przecież będziesz na mnie uważał.
Nie obraź się, ale nie jesteś na tyle wytrzymała, by uprawiać takie ekstremalne sporty jak ja.
Zdaje się, że ją to dotknęło.
Mało wytrzymała? A robiłeś kiedyś zakupy w czasie wielkiej wyprzedaży? To jest dopiero ekstremalny sport.
Przykro mi, Clover. Na razie, dziewczyny.
A jeśli ci powiem, że jestem międzynarodową
Clover! Chyba nie chciałaś mu powiedzieć, kim naprawdę jesteś.
A gdyby nawet, co to za przyjemność być szpiegiem, jeśli nie można o tym nikomu powiedzieć? Co my z tego mamy?
Mamy z tego to, że świat jest bezpieczny. Mówiąc o tym Davidowi, naraziłabyś wszystkich na niebezpieczeństwo.
Wiem. Chciałam mu tylko zaimponować, żeby tak znaleźć inny sposób. Nic nie mówcie! Chyba coś mam!
Clover, przecież ty nie masz pojęcia o wspinaczce.
Przestań Sam! Byłam królową aerobiku. I jak?
Jakby cię mieli wystrzelić z armaty.
Jak dobrze pójdzie, to w ogóle nie będziemy się wspinać. Wystarczy, że David zobaczy mnie w tym stroju i powie...
Mam wrażenie, że tunele agencji są wszędzie!
Przepraszam, że przerywam wam zakupy, ale mamy sprawę ogromnej... O, Clover, co ty masz na sobie? Wyglądasz jak różowy manekin do testów zderzeniowych.
To jest... A? Nieważne. Mów, co mamy robić.
2 dni temu zaginęła kanadyjska ekipa telewizyjna przygotowująca reportaż w odludnym rejonie środkowej Kanady w pobliżu Saskatchewan.
Saskacze co?
Saskatchewan to jedna z prowincji, tak jak supermarket. Tak, w ciągu ostatniego roku w tamtejszych górach zaginęło 25 osób. Reporterzy próbowali wyjaśnić tę sprawę.
Co mamy?
Tylko przechwycony przez satelitę komunikat jednego z reporterów. Nazywa się Wade Ridgely.
Potrzebujemy pomocy! W lesie jest coś wszędzie!
Ojej, straszne!
Tak, w tych górach jest coś, co stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa świata. Udacie się tam jako turystki i dowiecie się, co to jest.
Turystki? Mamy spać w namiocie i jeść korzonki? Czy tam nie ma jakiegoś porządnego hotelu?
Niech pomyślę. Nie. A teraz wasz sprzęt. Tym razem standardowe wyposażenie. Okulary na podczerwień z czujnikiem ciepła. Odrzutowe plecaki. Spadochrony i nowość, która pewnie się wam spodoba. Spinki do włosów z przecinakiem. Mamy 3 wzory. Panda, kotek i jednorożec. To wyjątkowo niebezpieczna misja, więc zachowajcie ostrożność.
Nie martw się, Jerry. Wiemy, jak sobie radzić. Jesteśmy zgranym zespołem.
Biorę misia! Oddaj!
Moje to jest... Zostaw to!
Park Narodowy Waskesiu, godzina 16:12.
Według danych, które dał nam Jerry, ci reporterzy zaginęli gdzieś tutaj. Rozbijemy obóz i rozejrzymy się.
No to mamy plan. Gdzie Clover? Clover!
Jestem! Ten, kto zaprojektował ten las, zapomniał chyba o ruchomych schodach. Poza tym te drzewa są strasznie brudne.
Nie ma sprawy, zabraliśmy mnóstwo wody. Prawda, Alex?
Myślałam, że ty masz wodę.
Ja jestem przewodnikiem. Przewodnik nigdy nie nosi wody.
Kto wymyślił taką zasadę? Jakiś kempingowy czarownik? Poza tym Clover mogła nieść wodę, skoro taszczy taką walizkę.
Dosyć! Wody poszukamy jutro. To nic trudnego. Teraz rozbijemy obóz i rozpalimy ogień, zanim zrobi się zimno. Kto ma zapałki? Może ktoś ma dwa kamienie? Będziemy je pocierać, aż wykrzesamy iskrę, od której rozpalimy ogień.
Mam parę drewniaków.
Znalazłam gorącą czekoladę.
Ja chcę do domu!
Nic z tego. Mamy zadanie. Spójrz na to z innej strony. To doskonały sposób, żeby udowodnić Davidowi, jaka jesteś wytrzymała.
O, masz rację! To prawdziwy dowód!
Co ty robisz?
Dzwonię do niego.
Halo?
David? Cześć, tu Clover. Dzwonię, żeby ci powiedzieć, że właśnie biwakuję w górach i marznę na kość. Ekstremalna sytuacja, prawda?
Clover? Jestem teraz zajęty i muszę uważać na mięśnie.
Wiedziałam, że ci się to spodoba. Co powiesz na to, żebym jednak z tobą pojechała, jeśli oczywiście przeżyję?
Jasne. Jak chcesz.
Trafiony! Takie wycieczki zaczynają mi się nawet podobać. Gdzie tu jest kontakt?
A, co to było?
Załóżcie okulary.
Może to tylko wiatr.
Ten dźwięk nie przypominał wiatru.
I czujniki niczego nie wykazują.
Co to jest?
Zachowajmy spokój. Może sobie pójdzie. Musimy się stąd wydostać! Kto to mógł zrobić?
Może weszłyśmy na prywatny teren wiewiórek ludojadów.
A może górskie powietrze uderzyło wam do głowy? Co to? Chyba coś znalazłam.
Zdaje się, że ta ekipa była z sieci WQTV.
Widocznie rozbili się, uciekając przed czymś. Pewnie to samo chciało zaatakować nas.
Zabierz nas stąd! To nas trzyma, jest wszędzie!
Wizjer jest uszkodzony. Chyba wiem, co zrobimy. Chodźmy w jakieś bezpieczne miejsce.
Podłączyłam kamerę do nadajnika. Trzymajcie kciuki.
Zabierz nas stąd! To nas trzyma! Jest wszędzie! Czy ktoś mnie słyszy? Mówi Wade Ridgely!
To ten reporter, o którym mówił Jerry.
Świetny materiał. Poznajecie tę ścieżkę? Jest tuż przed nami.
Tutaj są jakieś ślady.
Dalej nie ma żadnej ścieżki. Mógł pójść tylko...
Co to jest?
Wygląda na jakiś owoc.
To kokon.
Nie dotykaj! Coś może z niego wyskoczyć i zjeść twój mózg.
Strącimy go i przyjrzymy się z bliska.
Sprawa się wyjaśniła. Ktoś w tym lesie hoduje ludzi w kokonach. Niezły pomysł.
To Wade Ridgely!
Co się stało? Gdzie ja jestem?
Twoja ekipa została zaatakowana. Kto to zrobił?
Nie wiem, ale byli wszędzie. I jeszcze ten dźwięk.
Clover, pomóż mi go podnieść. Czekaj. Słyszeliście coś?
Gdzie jest Alex? Alex!
A, to ten hałas! Wydaje taki dźwięk, kiedy się zbliża!
Kiedy co się zbliża? O nie! Patrz!
To las! On żyje!
Musimy uciekać!
Nie! Musimy odnaleźć Alex! A! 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 Jak mogłyśmy zostawić Alex?
Znajdziemy ją, Clover! Nie martw się!
Tu jest jakiś dom!
Może naoglądałam się za dużo horrorów, ale takie opuszczone farmy nie wróżą nic dobrego.
Chyba nie mamy wyboru.
Macie jakieś radio, żeby wezwać pomoc?
Sam, jak wam idzie?
Mamy kłopoty. To las porywa ludzi. Musisz nas stąd wydostać.
Oczywiście, natychmiast wysyłam samolot. To może chwilę potrwa.
Nie mamy czasu! Szybko!
Zastawmy okna, nie możemy ich tu wpuścić!
Mała lekturka do poduszki.
A!
Przepraszam, ale mój stylista jest wściekły, gdy ktoś dotyka moich włosów. Na pomoc!
Hej, one boją się ognia, chyba wiem, jak je pokonać. A! Jednak nie.
Co teraz?
Do piwnicy!
Co to jest?
Jakie to śliczne! Taka mała choineczka. Tylko czemu jest za szkłem?
Ten dźwięk wydobywa się z drzew.
Tak, w ten sposób się porozumiewają. Jeśli się nie mylę, są głodne. Witajcie w żywym lesie. Jestem profesor Rasputin Zero.
Ten działacz zielonych natrafiliśmy na pańskie nazwisko, kiedy badaliśmy sprawę tych zaginięć. Walczył pan o uratowanie tego lasu.
I nadal to robię.
Hodując krwiożercze choinki? Ale jaki to ma sens? Co?
Dzięki drobnym modyfikacjom genetycznym dałem drzewom możliwość obrony. Od lat drwale i farmerzy niszczyli te lasy. Pomyślałem, że pora na rewanż, na małą przekąskę z ludzi.
To dlatego Wade był w tym kokonie. Drzewa się nim żywiły.
Tak, ludzkie ciało daje drzewom siłę i inteligencję.
Posłuchaj, czubku! Dziękujemy za wycieczkę po tym wariatkowie, ale porwanie naszej przyjaciółki to pomyłka. Masz natychmiast uwolnić Alex i pozostałych.
<laughs> Nic z tego.
Otaczają nas!
Mam nadzieję, że wam wygodnie. Za kilka dni zostaniecie przetrawieni. Wybaczcie, że nie dotrzymam wam towarzystwa, ale muszę pilnować lasu.
To na nic. Korzenie są za mocne. O!
Świetnie! Liczyłam na randkę z Davidem, a skończę jako nawóz.
Gdybyśmy tylko mogli je jakoś otworzyć!
Clover, masz spinkę z przecinakiem. Spróbuj ją wyciągnąć i przeciąć kokon.
Może jednak pójdę na tę randkę?
Przestań marzyć o randkach, tylko nas w końcu uwolni!
Udało się. Teraz już nikt nie skrzywdzi mojego lasu. O. Coś jest nie tak. Las miał się bronić, a nie atakować bezbronnych ludzi. No, nie możesz tego zrobić. To ja cię stworzyłem. Nie! Nie!
Ogień je odstrasza.
A! A! Na pomoc! Ratunku! Czy ktoś mnie słyszy?
Słyszymy cię. Co nie znaczy, że ci pomożemy.
Proszę, kokon się zaciska. Zaraz się uduszę.
Gdzie nasza przyjaciółka?
Nie jestem pewien.
Gadaj, staruchu!
W środku lasu jest wielkie drzewo, to królowa panuje nad pozostałymi. Tam ją znajdziecie.
Biegnijcie ją uwolnić, ja wyciągnę profesora i spróbuję powstrzymać drzewa.
Jesteś taki odważny. Wiesz, jeśli wyjdziemy z tego cało, to może ty i ja...
Idziemy! Jesteś pewna, że idziemy w dobrą stronę?
Według danych kierujemy się prosto na...
Sam? Co? O! O nie!
To jest jedno ogromne drzewo.
Alex jest w jednym z tych kokonów.
Clover, co robisz?
Spróbuj odwrócić jej uwagę! Ach, skoro drwale potrafią obsługiwać tę maszynę, to ja też.
Hej, ty! Myślisz, że mnie pokonasz? Nie tacy próbowali swoich sił!
Dobra, już pora przyciąć ci gałązki.
O nie, niedobrze.
Znam ten zapach. To chyba benzyna! Wynośmy się stąd! Tu jest pełno benzyny. Dalej! Ruszaj sam!
Królowa jest za silna. Nie uda nam się jej pokonać.
Pamiętasz, jak chciałaś rozpalić ogień od iskry? Zaraz jej pokażemy, na co nas stać.
Ja!
Alex, nic ci nie jest? Pamiętasz coś?
Nie, ale mam wielką ochotę na prysznic.
Jesteście tam? Agenci będą tam lada chwila. Profesor Zero został już zatrzymany.
Co z Wade'em?
Wszystko w porządku. Wraca cało do żony i dzieci.
Do żony? No cóż.
Jak się bawiliście w leśnej głuszy? Mam nadzieję, że nie było tak źle.
O mało nie zleciałyśmy ze skały, spadł na nas helikopter, drzewa próbowały nas zjeść, łatwizna.
To się bardzo dobrze składa, bo wszystkie nasze samoloty są już pełne uratowanych osób. I niestety będziecie musiały wrócić piechotą.
Może wybudowali już te ruchome schody?
Liceum w Beverly Hills, godzina 9:04.
Gdzie David? Ale będzie miał minę, kiedy zobaczy, jak sobie radzę w górach.
Chyba nie chcesz mu powiedzieć, no wiesz, kim jesteśmy, no wiesz.
Po co? Po tym, jak poradziłyśmy sobie z królową drzew, udowodniłam, że nadaje się do takich sportów. Jest! Trzymajcie za mnie kciuki! David? Przepraszam za ten telefon, ale jeśli nie jest jeszcze za późno... Co ci się stało?
Miałem mały wypadek na rolkach.
Twoje śniadanko, kochanie. Przygotowałam to, co lubisz. Kiełbaski i jajka.
Mandy jest moją osobistą pielęgniarką. Kogoś takiego teraz potrzebuję, ciepłego, spokojnego i żadnych ekstremalnych wyczynów.
Ale ja...
Chodźmy, Davidzie. Zawiozę cię do klasy, a później hydroterapia i solidny masaż.
Cóż, Clover, David wybrał sobie taką dyscyplinę sportu, przy której nie masz szans. Nazywa się Mandy.
Wersja polska na zlecenie Fox Kids i Z-Tekst Katowice. Tekst polski Wojciech Dyczewski. Redakcja Wojciech Zamorski. Udźwiękowienie Suprafilm. W polskiej wersji wystąpili Krystyna Wiśniewska, Anita Sajnóg, Anna Rusek, Wisława Świątek, Mirosław Neinert, Wiesław Sławik, Grzegorz Przybył, Dariusz Stach, Ireneusz Załóg.